Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek i tak, zdałem. Zdałem już wszystkie egzaminy, także mam luz, także będą pojawiać się nowe odcinki na kanale, to przede wszystkim. Generalnie dzisiaj mam z wami do pogadania odnośnie samego YouTube'a i praw autorskich, gdyż jakby ostatnio, że tak powiem, bardzo się zdenerwowałem na YouTube'a samego, gdyż na ostatnim odcinku dostałem prawa autorskie, jeśli chodzi o muzykę wykorzystaną w moim outrze, które wygląda tak. Także jest to tak naprawdę 15 sekund połączonej kongi z kozackim kopem z Team Fortressa w animacji. Więc czy to oznacza, że właśnie ktoś sobie wziął prawa autorskie do kozackiego kopu i po prostu nawet jak będziesz grał w Team Fortressa i będę nagrywał sobie gameplay i ktoś będzie tańczył kozacki kop, to nie będę mógł tego użyć w materiale, bo dostanę prawa autorskie? To już nie pierwszy raz, kiedy z YouTube'em mam podobną sytuację. Jakby sama idea praw autorskich rozumiem w zupełności, okej, to jest jakby cudza praca, dlatego niekoniecznie chcę, żeby było wykorzystywane to w jakichś innych celach. Po prostu nie rozumiem tego w momencie, kiedy dostaję streaka, czy dostaję mój kanał, czy też tutaj film, jakieś ograniczenia, że nie można na przykład na nim zarabiać, czy inne tego typu rzeczy, w momencie, jeżeli to jest na przykład muzyka z gry. Bo rozumiem muzykę dodaną jako osobną ścieżkę zupełnie do na przykład gameplaya, jak robię jakieś edity typu jak było z inżynierem. Takie edity, pamiętacie, były po prostu, zresztą tutaj jakby macie pokazaną miniaturkę, więc zapraszam Was na ten filmik, jeśli go jeszcze nie oglądaliście. Generalnie no to jest po prostu edit z muzyką zazwyczaj właśnie z prawami autorskimi, dlatego ja się nawet na przykład na takich nagraniach nie nastawiam na to, że będzie wszystko ok, będę mógł na nim zarabiać, powiedzmy i tak dalej, bo uwaga, ja i tak nie zarabiam na YouTubie, nie mam włączonego zarabiania. Ale po prostu smuci mnie i denerwuje mnie to, że moje outro, które używam już od kilku lat, nagle zaczęło dostawać teraz prawa autorskie na muzyce, która znajduje się w grze i jeszcze do tego jest tak naprawdę częścią tej gry i jakby pokazana jest ta gra. Bo jeszcze rozumiem, jakbym, nie wiem, grał w Minecrafta i bym wykorzystał muzykę z Team Fortressa, to rzeczywiście można by było coś tutaj powiedzieć, że jest nie halo, ale w momencie jak używam muzyki z gry, grając daną grę, to naprawdę dostaję prawa autorskie. Zresztą miałem kiedyś przypadki, że grałem w Dying Lighta 2 na premierę na streamach i uwaga, uwaga, moje streamy dostawały prawa autorskie za to, że gra miała muzykę i po prostu muzyka z gry leciała. Więc moje streamy były restryktowane, dlatego że po prostu gra posiadała muzykę. Zresztą podam kolejny inny przykład. Na innym kanale, na drugim kanale zacząłem sobie robić gameplaye z Minecrafta.
Uwaga, co się okazało? Muzyka z Minecrafta, nawet jeżeli grasz w Minecrafta, to również jest restryktowana, dlatego musiałem później w kolejnych odcinkach na przykład rezygnować z muzyki bezpośrednio z Minecrafta, która sama grała samoistnie, i dodawać jakąś inną muzykę, bo filmy dostawała roszczenie o prawach autorskich, dlatego że była muzyka z Minecrafta, kiedy grałem w Minecrafta. Rozumiem, tak jak mówię, prawa autorskie. Jeżeli w momencie jest coś użyte, jest coś dodane i nie jest to na przykład związane z tematem, ale naprawdę czy prawa autorskie na YouTubie również powinny działać w ten sposób, że jak gram w daną grę i dana gra ma jakąś muzykę, to ten filmik będzie ograniczony dlatego, że gra muzyka z gry, w którą grasz? Czy naprawdę chcemy w tą stronę iść? No, wydaje mi się to po prostu śmieszne. I teraz po części ja na przykład przestanę używać moje outro, dlatego że Kozacki Kop albo Konga nagle dostają prawa autorskie i co? I każdy mój filmik będzie ograniczany, będzie mniej widoczny, gorzej się pozycjonował i na przykład będę właśnie nie mógł też zarabiać w przyszłości, jakbym miał zarabianie, tylko dlatego, że użyłem w 5, 6, czasami dłuższym nawet filmie fragment 15-sekundowy z muzyki jakiejś, jeszcze z danej gry, która wykorzystuje tą muzykę po prostu. Według mnie to jest bez sensu. Co wy o tym sądzicie, widzowie? Bo ja naprawdę uważam, że trochę to zmierza w złą stronę, gdzie naprawdę wszystko powoli jest ograniczane do takiego stopnia, że już nic nie da się <laughs> powoli robić, bo no nawet naprawdę nawet muzyka z gry, w którą grasz aktualnie, możesz dostać strika, możesz dostać zgłoszenie, że nie powinieneś wykorzystywać tej muzyki, której samemu nawet niekoniecznie musiałeś wykorzystać, bo ona po prostu leciała z automatu, bo jest zaimplementowana w tej grze. I tak, możecie się doczepiać, że no, ale przecież możesz się odwołać i najprawdopodobniej YouTube ci też to usunie, bo to pewnie bot robił i tak dalej. Tak, tylko problem polega na tym, że YouTube też ma na to 30 dni, a w te 30 dni zazwyczaj już filmik <laughs> przestanie dostawać nowe wyświetlenia. Zazwyczaj filmik się pozycjonuje dobrze i przede wszystkim jakby najwięcej osób go ogląda, powiedzmy w przeciągu 3 dni, powiedzmy. Później już on nie jest ani pozycjonowany tak dobrze i tak dalej, a jak on w momencie uploadu zostanie od razu ucięty przez roszczenia praw autorskich, no to do mniejszej grupy ludzi trafi i <laughs> już nie zarobisz sobie na takim filmie, powiedzmy. Dodatkowo możecie powiedzieć też na przykład, że ale przecież to możesz jeszcze przed uploadem sobie zrobić, odwołać się i tak dalej, żeby później bez już tego zaploadować. Tak, ale w takim momencie byście musieli czekać na każdy mój filmik dodatkowe 30 dni.